Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii pierwszej z gry Farming Simulator dwadzieścia pięć. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zająć się żniwami pszenicy. Jak widzicie, mam tutaj już przygotowany kombajn. Tam w tle stoi ciężarówka, którą pokazywałem już w poprzednim odcinku, bo sobie ją zakupiłem poza nagrywaniem. No i teraz będę mógł transportować większą ilość zbiorów za jednym razem i też będę mógł to oczywiście szybciej transportować, a dodatkowo ta ciężarówka bardzo ładnie wygląda. Zresztą za chwilę zobaczycie, jak będziemy wysypywać zboże, ale na razie wsiadamy do kombajnu. Może od tej strony sobie zaczniemy kosić. Włączymy sobie oczywiście G P S a. O, ustawmy się tutaj. No, włączymy sobie tutaj linię przejazdu. No i rozpoczniemy żniwa. Ok, tutaj pokos słomy powinien być włączony, tak jest włączony. No bo ostatnio kosiłem owiec na tamtym polu po drugiej stronie rzeki. No a teraz też sobie zostawię tą słomę z pszenicy, z pszenicy, żeby ją sprasować dla moich zwierząt. No i też w poprzednim filmie wspominałem, że będę chciał sobie dokupić <clears throat> tutaj pole. Ok, poczekajmy, aż nam się gra zapisze. No, będę chciał dokupić pole szesnaście razy czternaście, żeby je połączyć tutaj razem z tym polem. No i tu powstanie już naprawdę bardzo duże pole. I chyba sobie tu w kolejnym sezonie zasieję soję. To będzie można zrobić takie duże żniwa, może nawet jakbym miał dużo pieniędzy, no to pomyślałbym nad wymianą tego case'a na ten większy kombajn marki Case. Ok, to powinien chyba pojechać po łuku. No bo ja mam ten kombajn, o właśnie ten. Natomiast y, chciałem sobie zakupić tego dużego tutaj case'a, on już ma bardzo duży zbiornik, też bardzo dużą żniwiarkę. Tylko zobaczymy, czy mi wystarczy pieniędzy, no bo teraz w tym sezonie będę chciał kupić kombajn do buraków cukrowych. W przyszłym sezonie jeszcze myślałem nad uprawą bawełny, no i możliwe, że będę musiał zainwestować w tartak oraz bednarza. Ale to zobaczymy, jeśli mi wystarczy pieniędzy, no to może sobie wymienię tamten kombajn marki Case na ten większy. A jak nie, to ten John Deere powinien sobie dać radę z tym polem soi. Ewentualnie może wezmę trochę pożyczki, żeby kupić ten kombajn, ale zobaczymy, ile uda się zarobić. Zaraz pójdzie trochę zboża do młyna, więc zarobię <clears throat> na chlebie, no bo ta mąka od razu pójdzie do piekarni i będzie przerobiona na chleb, plus jeszcze mamy produkty z mleczarni. Jeszcze później jakbym postawił ten tartak oraz zakupił bednarza, no to również będę miał z tego bardzo duży zysk. W tym sezonie też mam trochę soi zasianej, więc jeszcze soję będę sprzedawał. Może ewentualnie nadwyżkę rzepaku jeszcze bym sprzedał, bo tego rzepaku mam dość dużo.
Więc to jeszcze zobaczymy, może kupię sobie przędzalnię, żeby przetworzyć tą wełnę od owiec. Plus później jeszcze jak będzie bawełna, ewentualnie na początku mogę wypożyczyć kombajn do bawełny. No jak kupię sobie przędzalnię, no to warto byłoby też pójść w tą uprawę bawełny, żeby oprócz wełny od owiec przetwarzać bawełnę, żeby jeszcze więcej zarabiać na tkaninach. Więc tutaj zobaczymy, że to moje gospodarstwo i tak generuje bardzo fajny zysk, bardzo fajnie się rozwija. Później może pomyślę nad wiatrakiem, żeby też generować jakiś fajny dodatkowy dochód z tego wiatraka. No ale to jeszcze zobaczymy też. Myślałem, żeby kupić sobie później Case'a Magnum, ten ciągnik kolejny. Ostatnio kupiłem New Hollanda tę ósemkę, jeszcze ten pracownik kończy talerzowanie. No jeszcze też mam w planach zakupu większego siewnika, więc trochę tych wydatków jest, ale na szczęście moje gospodarstwo już fajny dochód przynosi. No jeszcze te pola sobie zakupię. Chociaż żeby tutaj połączyć, będę musiał wyciąć te drzewa na zrębki. Tutaj sobie skorzystam z moda The World Trees. No pozwoli mi on bardzo szybko wyciąć i przerobić te drzewa na zrębki. Więc na tych zrębkach powinienem zarobić bardzo dużo pieniędzy, może to mi też pozwoli na jakieś dalsze inwestycje. Może na przykład wtedy bym sobie postawił wiatrak, albo po prostu bym kupił może jeszcze jakieś kolejne pole, może to właśnie te fabryki bym sobie dokupił za te pieniądze. To już wiadomo, trochę pieniędzy pójdzie na wyrównanie tego terenu, żeby tutaj nie było takiej dużej górki, no to trochę trzeba będzie to wygładzić. No ale i tak myślę, że z tych zrębków zarobię dużo więcej. No i tu już będzie naprawdę spory kawałek pola, więc chyba faktycznie trzeba będzie zainwestować w większy kombajn. No albo zawsze na pierwsze żniwa będzie można go wypożyczyć. No ale to jeszcze będę widział, ile będę miał pieniędzy. Jak będzie się rozwijać to moje gospodarstwo. No sami widzicie, to jest bardzo fajne pole, mamy te tory. Tutaj jakieś drzewka rosną. Jak jeszcze wytnę te drzewa i po połączę to pole z tamtymi dwoma polami, no to będzie naprawdę już spory kawałek pola i tutaj zarobek ze żniw będzie bardzo duży. No ale może też kupię sobie jakieś pole tutaj trochę na północy, może tutaj dziewiętnaście dwadzieścia, mam teraz tą dwudziestkę piątkę. Tu mam jeszcze to pole, gdzie jest sorgo, ale to, to normalnie jest pole ryżowe, tylko stwierdziłem, że będę siał na zmianę. Raz tam będzie ryż długoziarnisty, raz jest coś innego. Chociaż zobaczę, może później będę siał ryż długoziarnisty po prostu cały czas. Chociaż też zobaczę, no bo trochę czasu też trwa to przetworzenie tego ryżu na mąkę. Może też na południu mapy coś kupimy, na przykład pole dziewięćdziesiąt. To jest też fajny obszar, żeby powiększyć pole w tym kierunku. Też tam jest trochę drzew do wycięcia. Jak będę miał większe sprzęty, to będzie można pomyśleć nad polem dziewięćdziesiąt jeden, może tutaj jakieś pola.
Więc tu jeszcze będziemy widzieć. Bo tam na południu mapy też są bardzo fajne widoki, też fajne duże pola. No to jedno okrążenie nawet chyba nie całe i będziemy mieli pełny zbiornik. I akurat chyba idealnie będziemy mieli pełny zbiornik obok ciężarówki, więc sobie tam podjedziemy wysypać. No a najwyżej na chwilę sobie przeskoczę do tej ciężarówki, wsiądę i wam pokażę, jak wygląda ona w środku. Też ma ona naprawdę fajne dźwięki. No i ogólnie nie była jakaś bardzo droga, więc <clears throat> warto było ją kupić. No bo zawsze to będzie można szybciej transportować, szczególnie zbiory z dalszych pól. No i też fajnie pasuje do tego gospodarstwa amerykańskiego. Już w sumie od dłuższego czasu miałem w planach zakup tej ciężarówki, ale zawsze jakoś tam wypadało coś innego. Ale w końcu udało się ją kupić. Widzę, że tej pszenicy będzie bardzo dużo. No ale to dobrze, no bo ta pszenica oczywiście pójdzie do młyna w całości. No bo dla świń mam trochę jeszcze jęczmienia. Okej, jest pełno, więc nawet sobie trochę tutaj podjedziemy tą ciężarówką, może wycofamy. Albo może tu objedziemy. O, właśnie tak wygląda ona w środku, naprawdę bardzo ładnie jest to wykonane. No, tu mamy nawet takie miejsce do spania. Tu jest miejsce pasażera. O, i teraz posłuchajcie, jak ona pracuje fajnie. No akurat też wybrałem taką naczepę, no bo mieliśmy takie bardziej w stylu amerykańskim, tylko niestety one nie mogły na przykład transportować buraków cukrowych, na czym mi zależało. Nie, tu mamy przyczepy, tu mamy naczepy. O, na przykład tu mamy też jaką fajną naczepę, tylko no niestety ona, jak widzicie, może transportować w większości jakieś zboża, tutaj też ma nasiona, nawóz. No a tutaj możemy praktycznie wszystko, jakieś buraki, marchewkę, ziemniaki, warzywa, no praktycznie wszystko możemy tym transportować, więc no ta była lepsza pod tym względem. Te niestety też nie mogą transportować buraków. No tu mamy z tego dodatku, tylko ta jest dosyć mała naczepa. Niby wydaje się duża, jednak nie ma jakiejś dużej pojemności. A tutaj sobie fajnie pasuje pod względem kolorystycznym ta naczepa do ciężarówki. No fajnie, że też dali taką starszą ciężarówkę. Okej, tu już zbiornik jest opróżniony. Więc możemy kontynuować żniwa, no praktycznie jedno okrążenie i pełny zbiornik. A nawet nie zwróciłem uwagi, ile mamy poprzeczniaków, jeden czy dwa. Za chwilę zobaczymy, jak dojedziemy do końca. Ale chyba jeden się raczej wygenerował. No i w sumie jeden może wystarczyć, bo mamy tutaj dużo miejsca do zawracania.
A, tu tak się trochę śmiesznie się te przejazdy wygenerowały w taki sposób, ale jakoś sobie tutaj poradzimy. Troszkę będę musiał później z prasą pojeździć po takich małych przejazdach, ale to jakoś sobie dam radę. No a z tego pola powinno być dość sporo słomy, w sumie z tego pola obok sklepu. Tutaj już widzę, pracownik skończył talerzowanie. Na tym polu osiemdziesiąt cztery było trochę kostek słomy, prawie dwie przyczepy. To tutaj może nawet będzie trochę więcej, w sumie to jest chyba troszkę większe pole. Więc będzie duży zapas słomy do ścielenia i do produkcji paszy mieszanej dla krów oraz dla bawołów. Ostatnio też trochę siana wleciało do magazynu. No a w, chyba w kolejnym odcinku zrobimy sobie zbiór kukurydzy na kiszonkę, no i teraz y, zrobimy to w trochę inny sposób niż zazwyczaj. A mianowicie wypożyczę sobie prasę stacjonarną i zrobimy belę kiszonki z kukurydzy. No bo w tym moim silosie jeszcze jest dość sporo kiszonki, więc to sobie zostawię tą kiszonkę w tym silosie. No zrobimy belę kiszonki, więc trochę taki inny sposób. Na mapie azjatyckiej z tego korzystam, a tutaj też będziemy mogli zrobić to w ten sposób. Później jak już opróżnię silos, no to będziemy mogli już tam wysypywać sieczkę do tego silosu, żeby zrobić kiszonkę, ale na razie zrobimy belę. Albo ewentualnie zrobimy jakąś akcję na przykład z kiszonką z trawy, może wypożyczę sobie przyczepę samozbierającą i zbierzemy trawę do silosu. Albo zawsze można zrobić też jakieś belowanie trawy, no mamy tutaj dużo sposobów na robienie kiszonki, więc też fajnie, że można z tego skorzystać. A, teraz mamy taki dłuższy przejazd. No też jak w sumie powiększę sobie to pole, tutaj połączę z tymi dwoma, no to może też trochę inaczej będzie ten G P S się robił. Wtedy będzie taki trochę lepszy kształt tego pola. Bo tutaj mamy taki trochę przejazd po łuku, jak widzicie. O, teraz mamy też taki mały tutaj trójkąt, zaraz się zrobi. No oczywiście całego na odcinku nie skoszę, więc pewnie poza odcinkiem sobie dokończę żniwa, plus będzie jeszcze prasowanie, no i chyba albo rozleję tu gnojówkę, albo rozrzucę obornik. Jeszcze zobaczę i będzie można stalerzować pole. No i już przygotuję się do tych zbiorów kukurydzy na kiszonkę, plus później jeszcze zrobimy zbiory groszku. No i po tych zbiorach myślę, że chyba sprzedam ten kombajn do groszku, no bo będę potrzebował pieniądze na kombajn do buraków cukrowych. A w sumie groszek mamy też na zielonce, może na mapie azjatyckiej sobie jeszcze kupię kombajn do groszku.
No a tutaj chcę zainwestować w uprawę buraków cukrowych. Chcę kupić sobie kombajn na własność, no bo ostatnio wypożyczałem kombajn, a teraz sobie na własność go zakupię. No i jeszcze mówiłem o tej uprawie bawełny, plus może ewentualnie przetestujemy sobie na przykład fasolkę. Jeszcze w żadnej serii fasolki nie było, może ewentualnie szpinak. To jeszcze zobaczymy. Więc tu sobie zbierzemy ten groszek, a później może przeskoczymy już do jesieni, może zrobimy na przykład jakieś rozlewanie gnojówki. Plus na przykład jakiś siew, na przykład jęczmienia. Tylko w sumie gnojówkę mógłbym tutaj rozlać, albo zobaczę jakieś inne pole do rozlewania gnojówki. Może ewentualnie po kukurydzy tam rozlejemy gnojówkę. To jeszcze zobaczymy. Chyba po rzepaku tutaj nie rozlewałem, bo tu poza odcinkiem zebrałem rzepak, ale tu chyba nie, tu nie było rozlewane nic ani nawożone. Więc może tam sobie rozlejemy gnojówkę, plus na przykład po kukurydzy. To jeszcze będę widział, zobaczę jak tutaj sobie poza odcinkiem będę przygotowywał, ale w sumie tam będzie można rozlać gnojówkę na tamtym polu. Plus jeszcze zobaczę, gdzie będę siał jęczmień, może na przykład tam obok sklepu sobie zasieję jęczmień. No albo może tam po tym rzepaku, jeszcze zobaczę ile będę tego potrzebował. Może w sumie po rzepaku sobie zasieję jęczmień. Tam jest też fajne pole. Teraz fajnie, że mam więcej tych pól, no to jest większa różnorodność. Mogę sobie trochę na jednym polu popracować, trochę na kolejnym odcinku na jakimś innym. Ale ten kombajn, jak widać, jest bardzo wydajny, dość szybko idą żniwa nawet na takim większym polu. <clears throat> Ale podejrzewam, że jak już połączę tamte pola razem, razem z tym, no to już chyba będzie mi potrzebny jeszcze większy kombajn, czyli ten case duży. Chociaż tym John Deere'em pewnie też bym sobie poradził, tylko zająłby to trochę czasu. No jeszcze będę widział, jakie duże pole powstanie.
No to fajnie, że jest tak dużo tej pszenicy, no bo będziemy mieli też dużo mąki na chleb. A ten młyn dość szybko przetwarza tą mąkę, też piekarnia dosyć sprawnie produkuje ten chleb, więc fajnie, bo mogę na tym zarabiać fajne pieniądze. Później jak będę miał więcej pól, no to może jeszcze pomyślę nad olejarnią, żeby siać więcej rzepaku i słoneczników na olej. No ciekawe, czy uda się dojechać, czy już będzie pełny zbiornik, ale chyba się raczej uda dojechać do końca. To akurat chyba sobie dojedziemy tam do końca, wysypiemy pszenicę, no i będziemy kończyć ten odcinek, a poza odcinkiem dokończę sobie tą resztę. No jeszcze trochę zostanie miejsca w zbiorniku, ale to sobie już wysypiemy, jak akurat jestem tutaj obok ciężarówki, to można to wysypać. Okej, ale myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.